Właśnie znalazłem biednego pieska. Siemaneczko, ja jestem dzisiaj w miejscowości Rzeczka. Będę wdrapywać się na wysoką sowę, Wielką Sowę. Stawiłem samochód na darmowym parkingu. Jest godzina 8. Ja wyruszam. Od parkingu idziemy parę metrów w górę. Dochodzimy do rozwidlenia. Tutaj jest wyciąg narciarski, płatny parking. Skręcamy, tu mamy tabliczkę ze szlakami i wchodzimy już na czerwoną trasę prowadzącą nas w sumie do celu. Trasa jest bardzo krótka, ma z 3 km chyba, więc taka na godzinkę drogi, znaczy na godzinny wyjazd, o. No, sytuacja wygląda tak, że od parkingu było tylko jedno wejście pod górkę. Miało może ze 100-150 metrów i cały czas idziemy teraz po równym. W tym momencie akurat schodzimy w dół, ale większość czasu właśnie szedłem po równym. Jesteśmy już w połowie drogi do Wielkiej Sowy, do wieży. Zaraz będę dochodzić do schroniska. I tak właśnie oto dochodzę do schroniska. Schronisko przede mną. Jestem ciekawy, czy otwarte, ale z tego co widzę z daleka to chyba jest zamknięte. Czemu każdy wie. Pozostawiamy to bez komentarza. Ogólnie tak popatrzyłem na mapę i widać to na oznaczeniach, że jest strasznie dużo tras rowerowych tutaj. Na pewno warto przyjechać latem i się przejechać na rowerach, bo jest ich naprawdę wiele. A ja na pewno przyjadę, zobaczę, jak tu się rowerkiem zasuwa.
I tak jak myślałem, schronisko zamknięte. A tu zaczyna się drugie w sumie podejście od samego początku trasy. Dopiero przy schronisku. No ale też jest strasznie łagodne to podejście, więc nawet nie można tego nazwać jakimś wielkim podejściem. Nie bądźcie takimi burakami. Nie zostawiajcie syfu. Tak jak tu jacyś idioci zostawili. O, jak będę wracać, w sumie będę wracać tą samą trasą, to to zabiorę i wyrzucę do kosza. Ale kurwa, jak można być takim burakiem? Przyszli się napić, to zabrać też mogą. Chociaż nie rozbili tej butelki, to chociaż taki jeden plus. Strasznie łagodna trasa, naprawdę. Kolejna chyba trasa warta polecenia dla osób początkujących. Schodzę na parking. Fajne miejsce, ale kurde, syf przeokropny. Jest miejsce na ognisko, dlatego tam pewnie przychodzi pełno ludzi. Robią ognisko, żerą kiełbachę, a nie potrafią po sobie posprzątać, więc to jest straszne, jak nie szanujemy w ogóle tego, co mamy. Co mnie zdziwiło, do wieży było przyczepione AED, gdzie chyba na żadnym szczycie wcześniej nie widziałem. A to jest dobre, jakby komuś coś się stało, Zawsze dobrze, jak jest w pobliżu, no szczególnie jeszcze w takich miejscach. Ale syf jest masakryczny wszędzie. Resztki żarcia, resztki butelek po piwie. Nie wziąłem tego wszystkiego, bo nawet nie mam tyle miejsca. Tyle co mogłem, to zabrałem. Znalazłem biednego pieska. Nakarmiłem go. Coś mu się stało w łapy. Ktoś go zgubił najwidoczniej. Schodził z Wielkiej Sowy właśnie w stronę Radkowa. Radkowa, tak? No tej wioski. I będę szukać mu właściciela. A jak nie, to powiadomię jakieś odpowiednie służby czy coś. Bo widać, że piesek się męczy strasznie. Wszystko się dobrze skończyło. Piesek znalazł właściciela. Mieszka w tym oto schronisku. Odprowadziłem go na miejsce. Pani się strasznie ucieszyła. Mówiła, że on sobie tak wędruje po tych górkach. Więc to taki piesek podróżnik. I jeszcze tak na koniec właściciela tego termosa. I tych wódeczek pozdrawiam. Jesteście burakami i tyle.